Dzień dobry, witam Państwa. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest pan Piotr Kolesiński, który startuje do Rady Miejskiej Wałbrzycha, mieszkaniec ulicy Husarskiej bodajże.
Dzień dobry, witam Państwa. Tak, od 5 lat mieszkaniec ulicy Husarskiej.
I jak się panu mieszka w tych pięknych, nazywanych przez władze miasta ekskluzywnymi blokach?
No ogólnie chciałoby się powiedzieć, że w porządku. Niestety nie jest do końca w porządku. Jest przez ostatnie te 5 lat.
To jest czy nie jest?
No nie do końca. <laughs> Nie do końca.
A co panu przeszkadza? Przecież to podobno takie wspaniałe osiedle.
Oczami marzyciela, jak patrzymy z wierzchu, no osiedle jest nowe, ładne, stosunkowo schludne, no ale to jest takie powierzchowna ocena. W praktyce przez ostatnie 5 lat nagromadziło nam się tyle nierozwiązanych problemów lokalnych, że między innymi to jest moją motywacją, aby kandydować do Rady Miasta, żeby powalczyć o interesy sąsiadów, mieszkańców i o naprawę problemów, które w jakimś dziwnym trafem nie chciały być naprawione i zauważone, przede wszystkim nie chciały być zauważone przez te ostatnie 5 lat przez władze miasta aktualne.
Zauważone. Ale władze miasta są z siebie zadowolone, mówią, że budują teraz mnóstwo budynków. Jesteśmy podobno w czołówce miast, które budują tak dużo dla mieszkańców. Pan się z tym zgadza, że jest tak dobrze?
Dość jako mieszkaniec i myślę baczny stosunkowo obserwator sytuacji takiej gospodarczej, politycznej, lokalnej, samorządowej, oceniłbym te starania miejskie, nasze władz Wałbrzycha jako takie głośne, PR-owo na pewno, czyli głośno się mówi o tych wszystkich, tak jak pani redaktor powiedziała, o tych realizacjach flagowych. Natomiast dużo pozostawia do życzenia jakość i taka końcowa realizacja poszczególnych tematów. No, dość powiedzieć, że w przypadku naszych bloków komunalnych na ulicy Husarskiej, ponieważ osiedle przy ulicy Husarskiej składa się z 3 bloków komunalnych, gminnych i 4 bloków z mieszkania plus, czyli z projektu rządowego z poprzednich lat.
I 4 plus.
No i tworzymy tak naprawdę taką enklawę, taki rodzaj nowego tak naprawdę osiedla, bo to się mówi, że tutaj jest Podzamcze, tam jest też Podzamcze, ale tak naprawdę ulica Husarska stanowi tak jakby oddzielną enklawę, taką nowe osiedle tak naprawdę, na które się wprowadziliśmy, tak jak mówiłem, w większości mieszkańców 5 lat temu.
Tak.
a które na tamtym etapie z wszelkimi problemami, które wtedy zostały jak gdyby techniczne, niedokończone, niedopracowane, to tak zostaliśmy do dziś.
No ale miały być naprawione te niedopracowania.
No tutaj myślę, że najlepiej by było mówić na przykładach, tak? Czyli parkingi.
No parkingi chociaż.
Brakuje nam parkingów i to nie są na zasadzie braki, na zasadzie, nie wiem, widzimisię i ekstra komfortu, który sobie byśmy tam życzyli, tylko to są braki pod tytułem niedopracowania projektowe, tak? Na etapie oddawania budynków do użytku dzisiejsza każda realizacja, czy to prywatnej firmy, czy budowy, nie wiem, biura, czy budowy domku jednorodzinnego musi spełniać warunki zabudowy, taka inwestycja, tak? No to
Spełniają te budynki?
na logikę traktując i sprawiedliwie, i uczciwie temat realizacji naszych bloków komunalnych przy ulicy Husarskiej, to te bloki nie spełniają warunków oddania do użytku w pełnym zakresie. Taka jest moja wiedza na dzień dzisiejszy.
Bo?
No, pierwszy przykład z brzegu to jest taki, że nasze bloki zostały oddane do użytku bez miejsc parkingowych w wymaganej liczbie. Chodzi o to, że bloki nowo oddawane, mieszkalne, muszą spełniać minimalny współczynnik liczby dostępnych miejsc dla mieszkańców. To nie jest jakiś super, tak jak często gdzieś tam w komentarzach w internecie czytamy opozycyjne komentarze w stosunku do tych potrzeb, które zgłaszamy.
Mhm.
To czytamy takie opozycyjne komentarze, że nam się widzi jako mieszkańcom jakiś super ekstra wyśniony komfort. Jesteśmy przedstawiani wręcz w złym świetle w internecie często, gdy walczymy o swoje prawa. A wiąże się to z tym, że no nie mając tych miejsc na tym naszym nowym osiedlu, nie mając tych miejsc, to wpływa to bezpośrednio na brak bezpieczeństwa, brak...
Na bezpieczeństwo chociażby, bo tam było przecież potrącenie dziecka.
No tak było w pierwszym roku mieszkania, kiedy jeszcze osiedle nie było określone strefą zamieszkania i te uliczki osiedlowe były takie nieuregulowane do końca, jeśli chodzi o organizację ruchu drogowego, to zdarzyło się tak, że było potrącenie na szczęście delikatne i to było takie no, symboliczne, że dało do myślenia chyba na szczęście organizacyjnie komuś w mieście, że powstała po tym zdarzeniu między naszymi blokami, w strefie naszych bloków strefa zamieszkania, która się rządzi takimi prawami, że
Mhm. Mhm. No trzeba tam wolno jeździć. Panie Piotrze, ale dzisiaj parkujecie?
dokładnie.
Macie miejsca do parkowania, czy nie macie?
Nie mamy. No, nasze trzy bloki komunalne, gdzie mieszka 96 rodzin, mamy około 12 miejsc dostępnych parkingowych.
Naprawdę? To jak sobie radzicie? Stawiacie gdzie popadnie?
Na logikę tak jak się da, na zasadzie takiej, że czy w pasie drogowym, czyli łamiąc przepisy, tak gwoli ścisłości.
Mhm. Ale pan prezydent miał dla was radę, tak? Na początku.
Na pierwszych spotkaniach, które organizowaliśmy w dobrej wierze, żeby zasygnalizować problem braku miejsc parkingowych, na jednym z pierwszych takich spotkań z panem prezydentem bodajże w bibliotece na ulicy Kasztelańskiej, z tego co dobrze pamiętam, to było 4 lata temu,
Mhm.
Zainicjowaliśmy takie zgłoszenie tego problemu, że no jesteśmy bez miejsc parkingowych.
I ta rada była jaka?
No rada była, żebyśmy parkowali naprzeciw z drugiej strony osiedla, na Alei Podwale, na terenie parkingu pod Biedronką, pod Actionem, przy supermarkecie.
No, fajny pomysł.
<laughs> No wtedy jeszcze nie było parkometrów, panie redaktor. To wydawał się pomysł błyskotliwy, ale tak większość sąsiadów, którzy usłyszeli taką odpowiedź, no poczuła się wręcz obrażonych, no, że to jest taka propozycja, gdzie mówimy o blokach komunalnych, do których mieliśmy przydział mieszkań z priorytetem dla rodzin z dziećmi i dla osób niepełnosprawnych. No i tu też płynnie możemy opowiedzieć, też przejść do drugiego problemu według mnie, którym jest wysokość czynszów i zasady ich naliczania, bo tanio nie jest, tanio nie jest.
Tanio nie jest.
Zaczynaliśmy 5 lat temu na przykładowym czynszu za większe mieszkanie trzypokojowe, to był przykładowy czynsz 5 lat temu, startowy czynsz na poziomie 1100-1150 zł.
A dzisiaj?
Dzisiaj po 5 latach to już jest blisko 2000 zł miesięcznie.
No to nieźle.
A na to się składają w naszym przypadku, w mojej ocenie, bardzo dziwny system zwyżek, który zastosowała gmina. Myślę, że to jest projekt pana prezydenta. Zwyżki polegają na tym, że bazową stawkę czynszu komunalnego, która musi być w jakichś tam racjonalnych granicach za metr kwadratowy, lokalną uchwałą gminy w Wałbrzychu, ona w naszym przypadku, ta bazowa stawka liczona za metr kwadratowy jest podwyższana w naszym przypadku bodajże o 109% za każdy metr kwadratowy. I to jest uzasadnione tym, że blok jest nowy i dostosowany do osób niepełnosprawnych.
To przecież standard.
A przypominam, że nie mamy parkingu. <laughs> Czyli osoba niepełnosprawna, takich mamy kilka rodzin, osób w naszych blokach. Na przykład fizycznie nie mają gdzie zostawić po powrocie z pracy samochodu w bezpieczny sposób wysiąść, poruszać się z wózkiem inwalidzkim. Nie ma tego.
No
Brakuje tej infrastruktury i podstawowego bezpieczeństwa.
ale komfort zdaniem pana prezydenta musi kosztować, tak?
No jest tak uzasadniane. W mojej ocenie polityka jak gdyby opinii i taka, jak ja to mówię, PR-owa, tu się to rozjeżdża z realną jakością i doprowadzeniem spraw do końca, jeśli chodzi o potrzeby ludzi i o projektowanie i wykonawstwo. Tutaj w naszym przypadku mogę to powiedzieć, myślę z ręką na sercu, że to wiele rzeczy jeszcze moglibyśmy dzisiaj, by nam czasu zabrakło, żeby wszystkie niedociągnięcia i mankamenty, które w sposób, myślę, znaczny i kluczowy wpływają na dyskomfort czy na koszty mieszkania w tych nowych blokach, żeby je wszystkie dzisiaj tutaj opisać. To tego jest, myślę, na osobną debatę.
Ale płacić trzeba i to sporo.
Bo to, no niestety.
Ale opłaty lokalne w Wałbrzychu są wszędzie bardzo wysokie.
Znaczy, uważam, że w mojej ocenie, jako kandydata na radnego, uważam, że na to ma wpływ Właśnie taki rodzaj polityki, który wpływa na poziom zadłużenia miasta, tak? Czyli jak wiemy w informacji płynącej z kampanii wyborczych poszczególnych środowisk, mamy około miliarda złotych zadłużenia w naszym mieście, czyli jesteśmy liderem w skali kraju.
Ile już mamy? Panie Piotrze, ale tak, ale mówi się też, że nie da się wybudować, nie da się inwestować bez kredytu.
Zgadza się na zasadzie takiej, że w mojej ocenie cały zachodni jak gdyby system dzisiejszy gospodarczy oparty jest o kredyt, ale no i to jest myślę ważne. No, kluczowe w mojej ocenie jest, w mojej własnej opinii jest to, aby taki poziom zadłużenia, jaki jest generowany w Wałbrzychu, był przekuwany w jakość, tak? Jeśli to zadłużenie zostałoby przekute poprzez właściwą politykę w budowę zaplecza, które przynosi dla miasta i dla mieszkańców wymierne korzyści na przyszłość, czyli że faktycznie doczekamy się czasów, w których, nie wiem, realnie spadnie nam rachunek za energię elektryczną,
To wtedy się bierze kredyt, żeby zainwestować, tak?
bo miasto tworzy jakieś projekty, które na przykład wesprą produkcję energii lokalnie, tak zwanej czystej energii, no to świetnie, pod tym bym się podpisał dwiema rękami. A jeśli mówimy o projektach, które są kosztowne i są takimi, w mojej ocenie, rodzajem takich błyskotek, takich laurek, którymi się ciągle lokalna władza chwali, a nie mają te projekty przełożenia na poprawę jakości życia, bezpieczeństwa mieszkańców, no to z tym się nie zgadzam. I to jest też jedna z moich motywacji a propos kandydowania.
No ale tak, ale te kredyty trzeba płacić.
No i tu też wiemy, że koszt obsługi tego kredytu, tego długu jest na poziomie dzisiaj 60-70 milionów złotych rocznie. To mówimy o takich odsetkach, tak? Obsługa kredytu. No to jest budżet, który statystycznej osobie jest no, przerażający, tak? Dla statystycznego mieszkańca. Aż ciężki do wyobrażenia.
To stąd drogie, stąd też takie wysokie opłaty za wodę, za bilety komunikacji.
No, myślę, że jeśli przy tym poziomie kosztów obsługi kredytu ciągle słyszymy od znajomych, od mieszkańców, że w poszczególnych gdzieś tam kasach czy spółkach miejskich brakuje środków, że cały czas gdzieś tam to jest wszystko gdzieś, tak to się mówi potocznie, zerowane, no to możemy się domyślać, że ta sytuacja jest bardzo ciężka w mieście a propos potrzeb i finansowania tych podstawowych naszych spraw miejskich. No i to by wskazywało i uzasadniało sytuację związaną z najdroższymi, średnio z najdroższymi cenami biletów, czy to komunikacji miejskiej, czy choćby wody. Bo koszty życia no tutaj na nas wszystkich się przekładają w ten sposób właśnie, że to ja codziennie czuję, odczuwamy.
Choćby wody, tak.
A jak pan ocenia funkcjonowanie Rady Miejskiej w Wałbrzychu?
Mówi się potocznie, że generalnie Rada jako taka w takim składzie, jakim dotychczas funkcjonowała, jest swego rodzaju notariuszem pana prezydenta, czyli <laughs> tak jak były żarty gdzieś tam opozycji z czasów poprzedniego rządu, że przykładowo pan prezydent kraju jest tym tak zwanym długopisem, z tym się nie do końca bym zgodził, to tutaj w wymiarze Wałbrzycha to właśnie chyba ta nasza Rada Miejska <laughs> jest rodzajem tylko osób potwierdzających to, co pan prezydent zarządzi. Tam nie słyszałem, żeby tam była jakaś aktywna debata, żeby tam radni przedstawiali jakieś realne problemy, potrzeby mieszkańców, to za bardzo się z tym nie spotkałem. Rada spotyka się, z tego co mi wiadomo, 2 razy w miesiącu średnio. No i są zatwierdzane głównie te wszystkie sprawy, które forsuje swoją polityką pan prezydent. No a tutaj kwestia oceny jakości tych projektów i tego, jakie koszty w związku z nimi ponosimy.
A pan ma pomysł na pogotowie lokalne.
A dziękuję. No jest to taki wynikający pomysł z natury rzeczy, że tak powiem, tym czym się zajmuję w sposób naturalny, charytatywnie od kilku lat. Jestem administratorem grup osiedlowych, takich w wydaniu nowoczesnym, czyli mówimy tutaj o social mediach tak zwanych, czyli media internetowe. Jako administrator z doświadczenia pierwotnego mojego zawodowego informatyk staram się pomagać ludziom, używając takich nowoczesnych narzędzi. Zorganizowałem takie grupy, prowadzę je od kilku lat, w tym grupę na ulicy Husarskiej, gdzie spotkało się to z bardzo, myślę, dobrym odbiorem sąsiadów, że wiedzą dzisiaj po 5 latach, kiedy tworzymy sąsiedztwo i wspólną grupę, gdzie na osiedlu mamy chyba ponad 500 osób zamieszkuje w tych wszystkich blokach naszych przy ulicy Husarskiej. Aktywnie w grupie uczestniczy 450 osób. To jest w ogóle w takiej małej demokracji naszej lokalnej taki pozytywny bardzo, myślę, wyjątek w dzisiejszych czasach, ponieważ no jednak statystycznie ludzie nie za bardzo się tam w dzisiejszych czasach chcą gdzieś tam wychylać, angażować. To jest też domeną w ogóle blokowisk. U nas się udało zrobić takie środowisko, że mieszkańcy zobaczyli, że to działa, bo można sobie w każdej porze dnia i nocy zgłosić się z pomocą, z potrzebą. I tak się to przekuło do dnia dzisiejszego w pomysł pogotowia lokalnego, żeby to rozszerzyć na inne dzielnice, żeby każda dzielnica miała swojego właśnie takiego
Administratora.
Administratora, może to być radny jak najbardziej, bo to jest według mojej oceny świetny taki pomysł na zaangażowanie radnych, żeby byli takim prawdziwym łącznikiem pomiędzy sprawami ludzi, tymi mieszkańców, tymi codziennymi sprawami, a
Mhm.
lokalnym decyzyjnością, tak?
Mhm.
Formalno-prawną, a propos spraw takich dotyczących.
I ciągle jesteście online.
I ciągle w kontakcie. No dość powiedzieć, że sam osobiście byłem momentami zachwycony i do dzisiaj jestem działaniem, jak to w praktyce działa takie forum internetowe w zaufanym w miarę gronie, bo jesteśmy gronem, to jest grupa zamknięta, tak?
Mhm.
Czyli w miarę się wszyscy sprawdzamy przy dodawaniu, nie ma tam jakiegoś spamu, nie wiem, agresywnych reklam, tak dalej.
Mhm.
Ludzie wiedzą, że sąsiedzi wiedzą, że jesteśmy w takim gronie w miarę ścisłym, sąsiedzkim. To powoduje, że mniej sąsiedzi obawiają się zapytać o jakieś sprawy nagłe, bardziej drażliwe, czy kwestie jakieś tam pomocowe. I to faktycznie działa. No mówię, dość powiedzieć, że to były przypadki takie, że gdzieś kiedyś wróciłem z trasy, późno wróciłem z trasy zawodowej, była druga w nocy, odczytałem post od sąsiadki, akurat była wichura, u nas są takie wiatry, wiadomo, charakterystyczne, silne w okolicy Podzamcza. No i tu dotykamy błędów, które są w wykonawstwie bloków, bo okna we wszystkich blokach są osadzone, znaczy może nie wszystkie okna, ale jest bardzo wiele okien źle osadzonych, łącznie z tym, że wichury potrafią te okna otwierać, jak są,
Naprawdę? To niebezpieczne.
to są sytuacje niebezpieczne. I miałem taki przypadek, który mogę jako taki pragmatyczny, z życia wzięty przypadek powiedzieć, że osobiście udało mi się pomóc sąsiadce, która mieszka samotnie z córeczką w małym mieszkaniu, że o drugiej w nocy taka podzamczańska nasza wichura wpychała jej to okno do pokoju dziecięcego, do mieszkania i tam Bogu ducha winna matka no stała trzymając to okno, bo przy tych, nie mogąc go zamknąć, bo zaczepy po prostu były źle wyregulowane i to okno nie było w sposób prawidłowy oddane do użytku tak naprawdę w tym mieszkaniu. I w wielu innych jest podobnie, w wielu. Nie powiem, że we wszystkich, ale w bardzo wielu przypadkach przypadek okien jest takim przykładem też niedopracowań.
I
Ja o drugiej w nocy, czytając post od tej matki, bo ona jedną ręką czytała, trzymała okno, żeby jej nie wpadało z tym deszczem, a drugą napisała na grupie o drugiej w nocy o pomoc.
drugą pisała i prosiła o pomoc.
Wziąłem, nie wiem, 5 minut po odczytaniu tego, bo już byłem rozebrany do spania, to druga w nocy, ubrałem się, wziąłem walizeczkę z narzędziami, pomyślałem sobie tylko w duchu, co żona powie, że ja idę do jakiejś sąsiadki o drugiej w nocy. <laughs> <laughs> Ale to przy śniadaniu na drugi dzień opowiedziałem.
I wytłumaczył się pan, tak?
Wytłumaczyłem się. W każdym razie sąsiadka po około, żeby nie skłamać, 7 minutach miała pomoc w postaci sąsiada ze śrubokrętem, z paskami plastikowymi do spięcia tymczasowego tych okien, żeby ono się nie otwierało z tą wichurą i zabezpieczyłem po prostu sąsiadce okna.
Świetnie.
Nie czuję się jakimś tutaj wybitnym <laughs> bohaterem, ale chodziło o to, o przedstawienie tego pogotowia lokalnego, jak to może działać.
No dobrze, ale tak, ta grupa, czyli to tak, to właśnie świetnie, świetnie, świetnie działa, ale też dzięki tej grupie wiecie, jakie są różnice czynszowe, tak? Bo macie tam przepastne różnice w czynszach.
Oj, to kolejny temat.
Z czego one wynikają, proszę powiedzieć?
Znaczy to wspomniałem wcześniej, że jak zaczynaliśmy 5 lat temu mieszkać w tych blokach komunalnych przy ulicy Husarskiej, to zaczynaliśmy czynsz z poziomu pułapu rzędu 1100-1150 zł za mieszkanie takie większe, trzypokojowe.
Tak, teraz 2000.
Teraz blisko 2000 jest naliczany czynsz. No i tutaj ciekawostka, bo w tym czasie doświadczyliśmy około 5 podwyżek przez te 5 lat, a więcej chyba było 6 podwyżek. No i okazało się, że dzięki zaangażowaniu niektórych sąsiadów, którzy znają się, są pewni w kwestiach prawnych, okazało się, że kilka z tych podwyżek, co najmniej dwie, były niezgodne z prawem, tak mówiąc w skrócie.
Naprawdę?
Są wśród nas sąsiedzi, którzy wybronili swoich praw i te podwyżki ich nie dotyczyły, ponieważ przed sądem te kwoty podwyżek oni podważyli skutecznie i te kwoty podwyżek jak gdyby ich nie dotyczą, bo pożyczka została uznana za bezzasadną w ich przypadku.
Decyzją sądu.
Przy czym tak, decyzją sądu. Przy czym, no jako że nie mamy w Polsce prawa, na ile się znam, prawa precedensu w tej sprawie, to ten wyrok dotyczący tych sąsiadów, którzy wybronili swoją sytuację, no nie dotyczy wszystkich.
Tak.
No i mamy taką sytuację w tej chwili.
No jak to? No, czyli władze miasta weszły w posiadanie wiedzy, że postępują niezgodnie z prawem. Ja myślę, że mogły też wiedzieć o tym, że postępują niezgodnie z prawem, ale tak, tak właśnie.
Znaczy, tak, to jest temat rzeka. No i nie było to dla nich, jak gdyby nie dało do myślenia, żeby postąpić zgodnie z prawem, zgodnie z wyrokiem wobec innych mieszkańców, co do reszty.
Co do reszty.
I kwestia jest teraz taka, że jedni mieszkańcy płacą za takie mieszkanie, za mieszkanie A kwotę rzędu przykładowo 2000, drugi mieszkaniec za takie samo mieszkanie,
Co do reszty. Przecież to kompletne bezprawie.
w którym wybronił swoich praw, płaci tyle, ile powinien płacić sprzed podwyżki.
Czyli ten, kto miał refleks i zaskarżył taką decyzję gminy, to wygrał na tym, a ten, który nie miał bądź refleksu, bądź ochoty pójścia do sądu, płaci więcej, tak?
Mhm. Mhm. Dokładnie mamy taką sytuację, według mojej wiedzy.
Mało tego, wiem, że prawnicy reprezentujący gminę przy sprawie sądowej dotyczącej podważenia tych podwyżek prezentowali taką argumentację, że przykładowo chcąc uzasadnić kwotę tą horrendalnej podwyżki, tą irracjonalną podwyżkę, przekraczającą dopuszczalne wartości, bo to o to chodziło. Chcąc to uzasadnić, jako argumentów prawnicy używali takich kwestii, że koszty eksploatacji powierzchni wspólnych znacznie wzrosły w tym czasie.
Aha.
No to doszło do takich absurdów, że zaczęliśmy się zastanawiać w trakcie tej rozprawy, gdzie są te koszty, kto je pokrywa faktycznie. Jeśli gmina używa, prawnicy reprezentujący gminę używają takich argumentów i wyszły jeszcze ciekawsze, że tak powiem, kwiatki, ponieważ instalacja centralnego ogrzewania w naszym przykładowo bloku, takim dużym komunalnym bloku numer 10, jest zorganizowana w ten sposób, że przestrzeń wspólna, czyli korytarze, klatka schodowa, nie ma własnego ogrzewania. Projekt i wykonawstwo instalacji centralnego ogrzewania dla mieszkań jest zrobione owszem w miarę nowocześnie. Na zasadzie w centralnej części budynku przy szybie windowym mamy węzły, przy których są liczniki dla każdego mieszkania osobno, to jest super, nowoczesne, czyli ciepło wchodzące do mieszkania i wychodzące jest liczone dla każdego osobno. Nie ma tutaj, tak jak na tak zwanym Starym Podzamczu, podzielników ogrzewania, które osobny problem do kampanii wyborczej, z którym chciałbym wyjść do mieszkańców, bo to jest wielki problem a propos kosztów ogrzewania w ogóle na Podzamczu, szczególnie związany z podzielnikami ciepła. <laughs> A wracając do ulicy Husarskiej, no to mamy taki problem, że instalacja centralnego ogrzewania jest zrobiona w ten sposób, że jest poprowadzona nie najbliższą możliwą drogą do mieszkań, tylko w podłodze wszystkich korytarzy i do każdego mieszkania te przewody, które mają dostarczyć indywidualne ciepło do mieszkania, dostarczają też ciepło do części wspólnych, czyli są formą ogrzewania podłogowego korytarzy. Czyli im więcej dany, tak tłumacząc łopatologicznie, im więcej dany mieszkaniec, dany lokator korzysta z ogrzewania, tym bardziej ogrzewa część wspólną. Bo sprawdziliśmy to kamerą termowizyjną, że tam, gdzie włączyliśmy w danym mieszkaniu ogrzewanie, jak to się mówi, testowo na full, to jak gdyby nitka instalacyjna do tego mieszkania grzała naokoło całą podłogę w korytarzu, czyli w częściach wspólnych.
Mhm. Panie Piotrze, co nam pan tutaj opowiada?
<laughs> No takie rzeczy wychwytujemy jako mieszkańcy od 5 lat. I mówię, no nie pokrywa się to nijak z polityką, którą doprowadzi aktualnie gmina, tak? Czyli jeśli mieszkańcy są w sporze i podważają podwyżkę jako bezzasadną w takiej i takiej wysokości i im się to udaje, a w trakcie, mówię, na życzenie gminy, na prośbę gminy prawnicy podnoszą takie argumenty, że rosną koszty części wspólnych i eksploatacji Tych kosztów tam gmina nie ma, bo nawet byliśmy w stanie udokumentować, jeśli by trzeba było, że te koszty ogrzewania są rozłożone na mieszkańców w taki mniej lub bardziej sprytny sposób.
Mhm.
No to jest dla wielu szokujące. To nie ukrywam.
No dla mnie też. Panie Piotrze, czas nam się kończy. Bardzo dziękuję panu za przybycie do studia, za dzisiejszą rozmowę, za podjaśnienie nam tutaj kilku ważnych kwestii. Wszystkim państwu dziękuję za uwagę. Rozmawiałam dzisiaj z panem Piotrem Kolesińskim, który kandyduje do Rady Miejskiej jako kandydat niezależny.